Witajcie. Istnieją ludzie, dla których szukanie różnych ciekawych rzeczy jest czymś przyjemnym. I to nie tylko na lądzie, ale również i pod wodą. Jak wiecie, nasza planeta wciąż skrywa wiele tajemnic i zagadek, z czego najwięcej znajduje się w morzach, oceanach i innych zbiornikach wodnych. Jedni znajdą starożytne monety i się wzbogacą, a inni trafią na starożytne artefakty, dziwne narzędzia, a nawet całe miasta. Przykładowo rzeka Colorado, a właściwie zatoka przy molo w Cienega Springs, to niezwykle piękne miejsce z czystą wodą. Miejsce to cieszy się dużą popularnością wśród nurków, a jeden z nich 4 maja 2015 roku, napawając się podwodnym pięknem, natknął się na coś ciekawego. Na plastikowych krzesłach siedziały dwa ludzkie szkielety, jakby właśnie odpoczywały i o czymś rozmawiały. Przestraszony nurek wynurzył się z wody i natychmiast wezwał policję. Nurkowie pod wodą wykonali kilka zdjęć, które przypominają sceny z filmu, w którym ludzie umierali z przerażenia, siedząc na krzesłach. Na czaszkach nadal miały okulary przeciwsłoneczne. Szeryf podejrzewał jednak, że była to tylko artystyczna instalacja, a nurek, który ponownie udał się, by zbadać straszliwe znalezisko, potwierdził, że szkielety nie są prawdziwe. Kopie ludzkich szkieletów były wysokiej jakości, a zostały wykonane z plastiku, by można było je zatopić. Na jednym z nich znaleziono notatkę: Bernie przez całe życie marzył o życiu w rzece. Policja spędziła około godziny na analizowaniu fotografii i szkieletów, zanim nabrała pewności, że to czyjś żart, który nawiasem mówiąc został bardzo dobrze wykonany. Czy ktoś jeszcze nie słyszał o Stonehenge? Ogromne kamienie stojące w kręgu bez wzmocnionej postawy. Po dziś dzień nikt nie wie, czemu ta konstrukcja ma służyć. Podobną instalację znaleziono w 2007 roku na głębokości 12 metrów w zatoce Grand Traverse, jezioro Michigan, USA. Początkowo celem wyprawy było odnalezienie zatopionych statków za pomocą sonarów nowej generacji. Naukowcy odkryli tę dziwną konstrukcję pod wodą i nie mieli pojęcia, że natkną się na zabytek, który najprawdopodobniej ma ponad 9000 lat. Dzięki badaniom odkryto, że na wielu kamieniach znajdują się tajemnicze wzory, które najprawdopodobniej przedstawiają postaci wymarłych zwierząt. Pojawiło się kilka hipotez odnośnie tego, który z ludów mógł wznieść taką budowlę, ale jak dotąd żadna z nich nie została potwierdzona. Niedaleko brzegów portu Lauderdale na Florydzie znajduje się dość niezwykłe miejsce. Na gnijącym wysypisku opon znajdują się 2 miliony opon, które wyrzucono tam w latach 70. XX wieku. Sterta powstała w wyniku nieudanej operacji ekologicznej mającej na celu utworzenie sztucznej rafy. Aktualnie opony w wodach przybrzeżnych Florydy powoli ulegają rozkładowi, co oczywiście powoduje nieodwracalne szkody dla środowiska. Od 2001 roku trwa zakrojone na szeroką skalę sprzątanie tego obszaru, ale niestety do tej pory usunięto zaledwie 73 tysiące opon z blisko 2 milionów.
Medycyna znana wieki temu nie ma już nic wspólnego z obecną i wygląda co najmniej barbarzyńsko. Sztuka uzdrawiania była dość ograniczona. Pijawki, kadzidła, upuszczanie krwi, zaklęcia. Ale ostatnio na morskim dnie znaleziono coś, co odkryło medyczną tajemnicę minionych lat. U wybrzeży Toskanii natrafiono na wrak statku sprzed 2100 lat. Badacze znaleźli tam pozostałości dość sporej apteczki, której wiek szacuje się na około 130 rok przed naszą erą. Znajdowało się w niej 136 cynowych i drewnianych butelek z lekarstwami, a także kostki, pigułki i tabletki. Co ciekawe, większość znalezionych leków ma zróżnicowany i złożony skład. Niektóre tabletki zawierały ponad 10 różnych ekstraktów roślinnych, niektóre wykonane z żywicy sosnowej, cynku, skrobi, a nawet warzyw. Naukowcy zaangażowali do pracy lekarzy i doszli do wniosku, że podobne preparaty są nadal stosowane w leczeniu niektórych schorzeń, np. o charakterze okulistycznym lub chorób związanych z przewodem pokarmowym. To znalezisko pozwala nam rozwijać tajemnice dotyczące szerokiej gamy leków stosowanych przez ludzi przed naszą erą, które o dziwo były dość skuteczne. W 1985 roku znany wówczas kartograf odkrył ciekawe znalezisko u wybrzeży Long Branch w New Jersey. Były to wraki dwóch lokomotyw zbudowanych w 1850 roku. Oczywiście możecie od razu zadać sobie pytanie, w jaki sposób te pociągi zostały zakopane w głębokim, błękitnym morzu. Niestety nadal nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ale możemy przypuszczać, że lokomotywy te transportowano jakąś dużą barką, która prawdopodobnie się rozbiła. Niedaleko tego miejsca znaleziono pozostałości jakiegoś statku, ale nigdy nie wyciągnięto wraku na powierzchnię, by przeprowadzić odpowiednie badania. Wielu z Was zapewne słyszało angielską legendę o królu Arturze. Jest to historia wielkiego wojownika, któremu udało się wyciągnąć miecz z kamienia. W zdecydowanej większości wersji tej legendy, gdy król znajdował się na skraju życia i śmierci, miecz Excalibur wpadł do jeziora, po czym nikt nigdy go więcej nie widział. A co jeśli został odnaleziony? Przynajmniej część informacji się zgadza, a mianowicie, że miecz częściowo tkwił w kamieniu. Odnaleziono go na głębokości 11 metrów, natomiast obok rzeki znajdują się ruiny starożytnego zamku rycerskiego, ale są też niespójności. Zamku używano od XVII do XVIII wieku, a sam miecz powstał w wieku XIV. Tego typu miecze są rzadkością, ponieważ w ciągu ostatnich 100 lat na Bałkanach odnaleziono tylko takie dwa. Czołgi odegrały kluczową rolę podczas II wojny światowej, wykonując takie zadania jak transport żołnierzy, atakowanie wroga i ochrona baz. Zostały zaprojektowane w taki sposób, by przetrwać w walce dzięki ciężkiemu opancerzeniu, które było odporne na poważne uszkodzenia.
Jednak niektóre czołgi zaginęły podczas wojny, pozostawione bez opieki na wiele lat. Na przykład w 2016 roku nurkowie znaleźli w wodach rzeki Don czołg T-34, który znajdował się tam od II wojny światowej. Wojenna maszyna została wyciągnięta z wody przy użyciu specjalnego sprzętu, a następnie ją odrestaurowano. Ważyła 30 ton i przez dziesięciolecia przebywała pod wodą. Proces ten wymagał znaczącego wysiłku i sporej wiedzy. Jednak pomysł naprawienia czołgu i możliwość jego późniejszego wykorzystania w muzeum ekscytuje zarówno historyków, jak i miłośników II wojny światowej. Niedawno na pewnej tropikalnej wyspie fale wyrzuciły na brzeg szczątki niezwykłego morskiego stworzenia. Zwierzę, które swoim wyglądem nie ma odpowiednika w świecie nauki, wzbudziło spore zainteresowanie opinii publicznej i wywołało naukowe dyskusje. Jego zniknięcie było równie nieoczekiwane jak pojawienie się, co pozostawiło cały świat w kompletnym zdziwieniu. Mieszkańcy wyspy opisali stworzenie jako coś podobnego do dinozaura, ale z pewnymi zaskakującymi cechami. Dziobem zamiast zębów i zaskakująco futrzanym ogonem. Te cechy nie pasują do żadnego znanego stworzenia morskiego. W związku z tym, że delfiny czasami rodzą się z krótkim futrem, które tracą po pewnym czasie, pojawiły się spekulacje, że mógł to być zmutowany morski potwór. Być może było to stworzenie z mutacją genetyczną, która wywołała wzrost tego futra. W maju 2011 roku Nowojorczycy przypadkowo odkryli kolejne dziwne stworzenie wyrzucone na brzeg East River. Potwór był imponujący pod względem rozmiarów. Długość jego ciała przekraczała 2 metry, a wygląd był co najmniej zagadkowy. Nieznane stworzenie przypominało rybę z głową psa. Zdjęcie potwora szybko rozprzestrzeniło się w internecie, a użytkownicy próbowali dowiedzieć się, co to dokładnie jest. Eksperci zoologii rozwiali wątpliwości internautów. Okazało się, że potwór to po prostu jesiotr atlantycki. Ten gatunek ryb można oczywiście zaliczyć do starożytnych. Czasami nazywany jest nawet żywą skamieliną. Jesiotry atlantyckie osiągają bardzo duże rozmiary. Długość ich ciała może sięgać 2,5 metra, a waga 140 kg. Zamiast łusek mają 5 rzędów płytek kostnych lub pancerz jak u żuka. Z tego powodu różnią się wyglądem od innych ryb i można je pomylić z nieznanymi stworzeniami. Oglądając ten film można by pomyśleć, że woda w rzece ma czerwony kolor dzięki obróbce w programie do edycji wideo, ale w rzeczywistości jest to prawdziwy kolor tej wody. Czerwona rzeka przepływa 100 km od peruwiańskiego miasta Cusco. Jej wody mają jasny, szkarłatno-czerwony kolor. Ta wyjątkowość przyciąga wielu turystów i jest jedyną w swoim rodzaju atrakcją przyrodniczą Peru. Wody Czerwonej Rzeki nabierają niezwykłego koloru jedynie w porze deszczowej. Przez resztę czasu woda jest dość brudna i ma kolor brązowy. Wraz z nadejściem opadów rzeka nie tylko zmienia kolor, ale staje się szeroka, głęboka i czysta. Rzeka swój bieg zaczyna w rejonie Gór Tęczowych. Swoją drogą rzeźba tego terenu również wygląda fantastycznie. Kolorowe warstwy powstały miliony lat temu dzięki czerwonemu piaskowcowi, który pod wpływem wielu czynników zabarwił się różnymi kolorami.
Z gór tęczowych do Czerwonej Rzeki wpływa dość duża ilość tlenku żelaza, co nadaje rzece słynny czerwony kolor. U wybrzeży wioski Atlit leżą zatopione ruiny starożytnego miasta Atlit Yam, które zostały odkryte w 1984 roku przez archeologa morskiego Ekota Galiliego. Od tego czasu dzięki długim podwodnym wykopaliskom znaleziono domy, groby i studnie, a w centrum tej osady znajduje się 7 megalitów, które ustawiono w kamiennym półkolu wokół źródła słodkiej wody. Źródło to mogło być niegdyś miejscem rytuałów związanych z wodą. Wyobraźcie sobie, że to miejsce pamięta czasy między 6090 a 6300 rokiem przed naszą erą. Jego powierzchnia to ponad 40 tysięcy metrów kwadratowych. Pomimo tego, że konstrukcja ta nie znajduje się pod wodą, to i tak warto zwrócić na nią uwagę. W Niemczech znajduje się wyjątkowa budowla, mianowicie Diabelski Most, który powstał w 1860 roku. I choć niektórym może się wydawać, że tak niesamowitą konstrukcję mógł stworzyć jedynie sam szatan lub siły boskie, w rzeczywistości to dzieło człowieka. Doskonałe obliczenia matematyczne i krzywizna mostu pozwoliły stworzyć połowę idealnego koła. Zgodnie z pomysłem architekta, odbicie w wodzie miało stworzyć wrażenie koła pełnego, dzięki czemu most ma mistyczny wygląd, niczym portal do innego świata. Pomimo prymitywnej konstrukcji z niejednorodnych kamieni, most jest doskonałym przykładem harmonii między sztuką i inżynierią. I to wszystko na dziś, moi drodzy. Jeżeli ten film okazał się interesujący, zostawcie polubienie, a także komentarz i do zobaczenia wkrótce.